Zadania rozgrzewki. Rozgrzewka ma nas przygotować do tego, co będziemy robić na jednostce treningowej. Więc jeżeli nie wiemy, co mamy robić na rozgrzewce treningowej, to też nie zrobimy do tego odpowiedniej rozgrzewki. Ok? Rozgrzewka. Podnoszenie temperatury naszego ciała, zwiększenie jakby przepływu krwi przez nasze ciało. W ten sposób odżywiają się włókna ścięgniste, czyli wszelkiego rodzaju więzadła i ścięgna w naszym ciele. Zmobilizowanie obszarów ciała, które wymagają tej mobilizacji, więc wstajemy sobie, sprawdzamy się, bądź idziemy do trenera czy fizjoterapeuty. On pomaga nam określić, nad jakimi elementami, nad jakimi strukturami powinniśmy pracować, aby na przykład przywrócić im stabilność bądź nadać nowej mobilności, nowych zakresów ruchu. Później aktywacja poszczególnych, pobudzenie najważniejszych grup mięśniowych, które z reguły są wyciszone ze względu na to na przykład, że siedzimy kilkanaście godzin w ciągu dnia, bądź na przykład mamy pracę stojącą i nasze ciało szuka pewnego rodzaju odpoczynku i sobie poszczególne grupy wyłącza. I teraz musimy się skupić przed jednostką treningową na tym, na tym, żeby te grupy mięśniowe uruchomić i żeby brały udział w ruchach, które będziemy wykonywać na jednostce treningowej. I kolejny element to jest pobudzenie układu nerwowego. Chociaż w bardzo szerokim zakresie ludzi te pobudzenie układu nerwowego nie jest jakoś tam super bardzo mocno kluczowe, ale jeżeli jest, jeżeli jest to element rozgrzewki, no to bardzo fajnie, że poświęcimy na to również tam około trzydziestu do czterdziestu minutkę czasu. Ok? Idziemy dalej do części głównej.